Cześć, tu Ania i kanał Po Taniości. Dzisiaj przeprowadzę Was przez audyt mojego budżetu listopadowego. Porozmawiamy sobie o tym, co mi wyszło, co mi nie wyszło, jakie miałam założenia na ten miesiąc i co mi z tych założeń wyszło, a co nie, tak jak już powiedziałam. Za mną jest lekki bałagan, ale zauważyłam go dopiero teraz w kamerze i powiem Wam szczerze, że po prostu nie chce mi się wstawać. Te torby za mną, worki na śmieci, tam po prostu są ubrania, które dostaliśmy od mojej znajomej dla dziewczyn. Także muszę je po prostu <laughs> przejrzeć i tam sobie leżą. Jak ktoś nie jest na moim Instagramie i może go zdziwić, skąd jest u nas kabanos, który tam leży. Kabanos jest u nas na wakacjach. Kabanos był moim psem kiedyś, to jest pies mojego męża i po prostu jest u nas na krótkich wakacjach, więc możecie go widzieć w jakimś tam, może on się po prostu tutaj gdzieś pojawiać. A teraz sobie grzecznie śpi. Jeśli jesteś nowa na moim kanale, nazywam się Ania, a to jest kanał Po Taniości. Od kilku lat pomagam kobietom wyprowadzić ich finanse z chaosu i udowadniam, że na absolutnie każdym budżecie można zbudować oszczędności i całkiem fajne życie. Więc zachęcam Cię do tego, żebyś tutaj ze mną została, zostawiła subskrypcję i dołączyła do naszej rodziny Po Taniości blog, bo tutaj jest naprawdę fajnie. Więc listopad, jak Wam mówiłam w listopadzie, listopad był naprawdę miesiącem dla mnie bardzo ciężkim, z tego względu, że po pierwsze ja się przygotowywałam na to, że listopad będzie ciężki. Zmieniłam pracę. Między ostatnią wypłatą z ostatniej mojej pracy, a tą nową w listopadzie miałam 2 tygodnie rozstrzału, więc to jest dosyć dużo. Byłam na to przygotowana i po prostu miałam na to odłożone wcześniej pieniądze, ponieważ od dłuższego czasu już wiedziałam, że tak będzie. Co z tego wynikało, to, że od ostatniej wypłaty z mojej nowej pracy do tej od ostatniej wypłaty w mojej starej pracy do tej w mojej nowej miałam 6 tygodni po prostu tego okresu między jedną wypłatą a drugą. Więc to było coś, co po prostu było dosyć ciężkie, jeżeli właśnie chodzi o zrobienie sobie budżetu. Poradziłam sobie tak, że po prostu pożyczyłam od siebie z budżetu awaryjnego na zapłacenie rachunków i oddałam sobie też te pieniądze. Ale rozwaliło mi to trochę, generalnie rozwaliło mi to właśnie trochę mój budżet, ponieważ ciężko jest po prostu tak bardzo dobrze śledzić to, co się od siebie pożycza, co się sobie oddaje. Musiałam sobie też oddać niestety trochę mniej, z tego względu, że moja wypłata w listopadzie była dużo mniejsza. Ja niedawno skończyłam studia, pracuję teraz jako już pielęgniarka tutaj wykwalifikowana i moja wypłata powinna wynosić 1900 funtów za cały miesiąc przepracowany, dostałam 1400. Jak widzicie, 500 funtów różnicy. Co miesiąc tworzę nowy budżet i żeby stworzyć ten budżet, podążam za pewnymi krokami.
O tych krokach, jeżeli jesteś ciekawa, jakie są to kroki, piszę o tym bardzo dokładnie w moim workbooku Budżet domowy 6 lekcji do finansowej niezależności i wolności. Teraz Wam powiem tylko tyle, że po prostu przy każdym moim tworzeniu budżetu na kolejny miesiąc zakładam sobie pewne cele i też zakładam sobie, co może w tym miesiącu być takiego właśnie, że może mi ten budżet rozwalić. Jest to tak zwana kategoria u mnie uwaga. Jeżeli chodzi o listopad, wiedziałam o tym, że ta wypłata będzie po prostu mniejsza, z tego względu, że ja chorowałam przez kilka miesięcy, chorowałam przez po prostu kilka dni, więc za to nie miałam zapłacone i wiedziałam po prostu, że to będzie to. Moimi celami na listopad, takimi dosyć górnolotnymi, ale no nie udało mi się ich zrealizować, było to, żeby odbudować fundusz awaryjny. Tego celu nie udało mi się zrealizować, ale za chwilę Wam o tym powiem. Drugim celem było zmniejszenie wydatku na kategorie różne. O kategorie różne znowu piszę w moim workbooku. I myślałam o tym, czy założyć sobie oddzielną kopertę na ubrania, ponieważ ostatnimi czasy to był taki dosyć duży wydatek, który właśnie u nas w budżecie się gdzieś tam pojawiał i schodził po prostu z kategorii różne. Przejdźmy więc po kolei, co mi się z tych rzeczy tutaj właśnie udało, a co nie. Ludzie mi tu chodzą, ludzie, kochane. Jeśli chodzi o odbudowanie mojego funduszu awaryjnego, to jest mój absolutny priorytet w tym momencie i w grudniu będę mieć większą wypłatę, w styczniu tak samo, bo będę miała premię za to, że pracuję w święta, więc wszystkie te ekstra pieniądze idą na odbudowanie funduszu awaryjnego. Fundusz awaryjny w najlepszym momencie mojej przygody z budżetem wynosił u mnie 10 tysięcy funtów. Więc to są naprawdę bardzo duże pieniądze. W tym momencie on jest dużo mniejszy, ale jak to w życiu bywa, dużo awarii po prostu wyszło gdzieś po drodze. Jedną z takich ostatnich awarii, o której też Wam mówiłam, ze względu na to, że tutaj mamy w tym momencie COVID, dentyści nie działają, musiałam zapłacić prawie 1000 funtów za leczenie zęba. Bardzo, bardzo dużo. I to właśnie nadszarpnęło bardzo mój budżet, który teraz próbuję odbudować. Więc jeżeli chodzi o fundusz awaryjny, nie udało mi się go tutaj odbudować, ale też jestem z tego bardzo zadowolona, że z tego funduszu nie wyciągałam więcej pieniędzy. Udało mi się po prostu opłacić rachunki i zapłacić wszystkie jakieś tam rzeczy, które tam gdzieś wyskakiwały po drodze z moich bieżącego budżetu i z tego jestem bardzo zadowolona. Druga rzecz, czy udało mi się zmniejszyć kategorie różne? Uważam, że tak. Zaraz Wam pokażę. Jesteśmy przy końcu miesiąca. Jak nagrywam ten film, jest 26 listopada. Jak nagrywam ten film, jest 26 listopada i proszę bardzo, to są wszystkie pieniądze, które w tym miesiącu wydałam oprócz rachunków. Także ta kategoria różne, absolutnie jestem mega zadowolona, bo bardzo mi się właśnie udało tą kategorię zbić i nie wydałam prawie nic. Jeżeli chodzi o kopertę na ubrania, Zastanawiałam się dalej, czy taką kopertę sobie po prostu stworzyć i myślę, że będę niedługo analizowała swoje koperty, zobaczę, jak one działają, a jak nie działają i zobaczę, czy po prostu taka koperta na ubrania będzie mi potrzebna. Póki co, jeżeli coś potrzebuję, czy ja, czy dzieci właśnie z ubrań, to właśnie idą one z tej kategorii różne. Coś, o czym tutaj nie pisałam w moim planie, bo nie myślałam, że w ogóle będę o tym mówić, a mówiłam o tym dosyć dużo na Instagramie. Na Instagramie mam taki cykl Oszczędny Poniedziałek, w którym właśnie dzielę się z Wami tym, co mi się udało, a co mi się nie udało w poprzednim tygodniu, jeżeli chodzi właśnie o budżet. I to jest bardzo fajny cykl, bo też Wy się dzielicie właśnie swoimi historiami z budżetem. Więc co mi się nie udało w tym miesiącu, gdzie po prostu popadliśmy sromotnie, to był fundusz spożywczy. Pierwszy raz od wielu, wielu miesięcy nie wyrobiłam się kompletnie w funduszu spożywczym. Myślę, że tutaj są trzy tego powody. Po pierwsze, niestety ceny żywności poszły masakrycznie w górę i to też jest jedna z powodów, dla których ten budżet spożywczy nam trochę w tym miesiącu pokulał. Druga sprawa jest taka, że było sporo zamieszania przy zakupach online, potem zakupy takie zwykłe. Jednak w sklepie miałam dosyć dużo przebojów właśnie z zakupami online, które też nam ten budżet właśnie tutaj trochę ukróciły. Trzecia sprawa jest taka, że po prostu zamiast robić zakupy raz w tygodniu, bardzo często jeździliśmy do sklepu w tym miesiącu. Po prostu. Zabrakło tutaj nam logistyki i dobrego planu. Cały listopad był mega chaotycznym miesiącem, bardzo dużo się działo i gdzieś właśnie to planowanie zeszło na dalszy plan po prostu i jest masakra. I to jest właśnie dowód tego, że nawet jeżeli sobie dobrze radzimy z budżetem i przez wiele miesięcy jest bardzo fajnie i na przykład się oszczędza, bo ja zazwyczaj, jeżeli chodzi o mój budżet spożywczy, zazwyczaj mi tam zostają jeszcze pieniądze w nim, tak w tym momencie dość dużo musiałam po prostu tam dołożyć, więc nie jestem z tego powodu zbytnio zadowolona. Ale co zrobiliśmy, żeby to naprawić? Żeby naprawić ten budżet spożywczy, po pierwsze przerzuciliśmy się tylko na płatność gotówką znowu, dlatego że płatność kartą u nas po prostu nie działa. Nam dużo lepiej się płaci za spożywkę gotówką. Mamy jedną kopertę, którą między sobą po prostu ona leży, dla nas jest obojga dostępna i w ten sposób my po prostu oboje wiemy na bieżąco, ile w tej kopercie jest. Dzięki temu, niezależnie od tego, kto robi zakupy, mamy non-stop wgląd do tego po prostu, ile tych pieniędzy tam zostało na tym budżecie spożywczym. Więc to jest taka pierwsza rzecz, którą my właśnie zamierzamy zrobić. Druga sprawa jest taka, że planowanie posiłków to jest coś, co absolutnie wymiata.
I po prostu planujemy posiłki dalej i to zamierzam na tym się bardziej dużo skupić właśnie w grudniu. I trzecia sprawa jest taka, że zwiększyliśmy delikatnie budżet spożywczy. Zobaczymy, możliwe, że wrócimy do naszego budżetu z poprzedniego miesiąca. Chcemy spróbować, czy chodzi też o to, że po prostu żywność bardzo podrożała. Chociaż moim zdaniem chodzi o to po prostu, że do sklepu się jeździło dużo częściej. A wiadomo, że jak się pojedzie za mlekiem, to się wyjdzie z siatką za co najmniej tam 50 zł czy 50 funtów i się nakupuje głupot. Zwłaszcza jak człowiek jedzie zestresowany, zmęczony i głodny. Ja tak pojechałam do sklepu wczoraj i zrobiłam najgorsze zakupy od lat. Takich zakupów naprawdę od lat nie zrobiłam tak masakrycznych zakupów. Musiałam przenieść się do mojej pokoju na drugą część tego filmu, ponieważ dogrywam ją. Ona była, ale gdzieś po prostu mi wcięło ten klip. Także tydzień później dogrywam i powiem Wam, jak skończył się mój audyt budżetu. Więc powiedziałam Wam już o moich zakupach spożywczych, o tym, co mi ten budżet bardzo rozwaliło i oczywiście rozwaliło mi go to, że miałam ten 6-tygodniowy przestój między jedną wypłatą a drugą, co zostawiło mnie tak 2 tygodnie pi razy drzwi bez pieniędzy tak naprawdę, jeżeli bym nie miała oszczędności. Bo wiadomo, że wypłatę liczymy na 4-5 tygodni. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że budżet spożywczy. Wiem już, gdzie popełniłam błąd. Na nowym budżecie jesteśmy od 2 tygodni i naprawdę idzie bardzo, bardzo dobrze. Wróciliśmy do tych starych nawyków planowania zakupów raz w tygodniu, czyszczenia lodówki, planowania posiłków i to się absolutnie sprawdza. I teraz coś, co absolutnie uratowało mój budżet. Inaczej myślę, że bez tego, co sobie wdrożyłam już rok temu, byłoby mi bardzo ciężko właśnie w takich momentach jak ten. I coś, co uratowało mój budżet, o czym już powiedziałam, to są fundusze celowe. Słuchajcie, w każdym miesiącu jest coś takiego, co nam wyskoczy. To może być zaplanowana rzecz albo niezaplanowana. Ja na przykład jeżdżę takim starym rumcajkiem, który wiadomo, że wymaga napraw, wymaga, żeby w niego wkładać co jakiś czas pieniądze. Mogłabym, i zastanawiałam się też nad taką opcją, żeby wziąć sobie samochód po prostu u dealera w raty. Stać mnie teraz w tym momencie jest na to, zarabiam dużo więcej niż jako studentka, mój budżet jest dużo większy, więc mogłabym to zrobić. Dlaczego tego nie zrobię? Dlatego, że ja po pierwsze bardzo się rat nie lubię i się boję ich. Druga rzecz jest taka, że po prostu poczekam w tym momencie i zobaczę, jak będzie się sytuacja klarowała w ciągu najbliższych kilku miesięcy i wtedy podejmę decyzję, co robię, bo wiadomo, że pakować w ten samochód już dalej się nie opłaca. Ale dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że podliczyłam sobie tak na szybko. Ja z funduszy moich oszczędnościowych w tym miesiącu wyjęłam 300 funtów. Zobaczcie, moja wypłata to było 1400, rachunki, fundusz spożywczy, trochę jakichś tam wydatków różnych.
To po prostu pochłonęło całą moją wypłatę. Teraz, jeżeli ja bym nie miała tych funduszy moich właśnie, funduszy celowych, byłoby naprawdę bardzo, bardzo kiepsko. Musiałabym kombinować, sięgać do debetu na konto, może bym w ogóle tego samochodu nie naprawiała, tylko musiałabym kombinować i jeździć na przykład autobusem do pracy, gdzie u mnie dojazd autobusem zajmuje 1,5 godziny. Takie są uroki mieszkania na szkockim Wygwizdowie. Autobusem 1,5 godziny, samochodem 30 minut. Takie są uroki tutaj. Dlatego ja o tych funduszach celowych tyle, tyle razy mówię, bo one właśnie ratują nam budżet wtedy, kiedy on po prostu jest napięty jak baranie jaja. Więc moje fundusze celowe, które ja wykorzystałam w tym miesiącu, to jest fundusz urodzinowy. Córka Krzysia miała urodziny, więc ja mogłam sobie sięgnąć do mojego budżetu urodzinowego, żeby pokryć swoją część prezentu. Druga rzecz, fundusz samochodowy. Z samochodowego wyjęłam 150 funtów, tyle miałam na nim odłożone, 50 dołożyłam sobie z mojego funduszu takiego bieżącego. To było mega. Dodatkowo też kupiłam sobie dostęp do kilku takich rzeczy związanych właśnie z rozwojem mojego tutaj bloga, biznesu, tego wszystkiego. I miałam na to też fundusz, bo wszystkie pieniądze, które ja właśnie zarabiam na tej swojej działalności internetowej, od razu wkładam z powrotem. Także ja z tego fizycznie jakichś tam pieniędzy nie widzę, od razu je po prostu inwestuję. I wydaje mi się, że też zwraca się to z nawiązką. Więc dzięki temu, że ja właśnie mam te pieniądze na różnych kubkach, ja mogę sobie je potem rozdysponować, więc nawet w takim bardzo ciężkim miesiącu nie było tak źle. I coś, co Wam jeszcze powiem, co ja zobaczyłam tak w tym miesiącu, że kilka lat temu taki miesiąc jak ten, taki właśnie ciężki dosyć, chaotyczny, on bardzo by mnie rozstroił też tak nerwowo, emocjonalnie. W tym miesiącu było trochę ciężej, bo wiadomo, ale nie było aż tak źle, a właśnie to dzięki temu, że są te oszczędności. Także ja Was gorąco zachęcam do tego, że jeżeli jeszcze tych funduszy celowych nie macie, to naprawdę sobie je załóżcie. Zacznijcie powoli, pomalutku, ale właśnie warto. Także podsumowując mój budżet listopadowy, czy udało mi się osiągnąć moje założone cele? Tak i nie. Ponieważ chciałam odbudować fundusz awaryjny, czy mi się udało to zrobić? Nie udało mi się tego zrobić, ale też nie dołożyłam na ten fundusz awaryjny, bo nie miałam fizycznie z czego. Ale z tego funduszu awaryjnego nie ruszyłam ponad to, co sobie z niego wyjęłam. Także wyjęłam, oddałam i więcej tego funduszu nie ruszyłam. Jestem z tego mega zadowolona. Czy udało mi się zmniejszyć wydatki różne? Bardzo. Pokazywałam Wam w zeszłym tygodniu, ile wydałam na wydatki moje różne i tam ta kwota się nie zmieniła. W ciągu tygodnia nie wydałam nic z mojego bieżącego budżetu. Wydałam trochę z funduszy, ale z wydatków różnych nie kupiłam nic w tym tygodniu. Także Listopad kończę naprawdę na plusie, jeżeli chodzi właśnie o wydatki te różne i kończę też z plusem na koncie. Więc to jest bardzo, bardzo fajne i ten plus na koncie od razu przechodzi na mój fundusz awaryjny. Także to jest taka fajna opcja, że jak macie coś Wam zostaje na koncie, ja akurat odkładam na fundusz awaryjny, bo to jest dla mnie najważniejsze w tym momencie, żeby go odbudować, ale możecie to przeznaczyć na fundusze, na zbieranie funduszu awaryjnego, na zasilenie jakichś funduszy celowych, żeby je szybciej skończyć, albo na spłatę długów. Jeżeli macie długi, to bym się zastanowiła nad tym, czy fundusz awaryjny, zależnie od tego, jak on jest już duży, albo spłatę długów. Tu musicie sobie sami na to odpowiedzieć, wy najlepiej wiecie, jaka jest wasza sytuacja finansowa. I zastanawiałam się również nad kopertą na ubrania. I powiem Wam, że minął tydzień, od kiedy ja nagrywałam tamten film i dalej nie wiem, czy taką kopertę na ubrania jest sens robić, ponieważ ja tych ubrań kupuję bardzo mało. Ja ubrania kupuję tylko wtedy, kiedy one po prostu są potrzebne. My jako rodzina nie ulegamy jakimś modom, takim no, modom, raczej kupujemy to, co po prostu jest nam potrzebne. Też ostatnio sporo ubrań dostałam od znajomej, sporo oddałam też znajomej, także robię też takie po prostu wymianki. Dziewczyny też jest taka fajna opcja, że one po prostu tych ciuchów między sobą wymieniają, więc też jest taka, wiecie, wymianka. To jest urok posiadania trzech, czterech dziewczyn właściwie <laughs> w domu, ale trzech w bardzo podobnym wieku. Więc to też zastanawiam się, czy tą kopertą na ubrania zobaczę, czy będę ją... Myślę, że w przyszłości jest to coś, do czego będę chciała wrócić. Póki co, jeżeli chodzi o ubrania, po prostu jeżeli muszę coś kupić, kupuję to z bieżącego budżetu. Także tak wygląda mój audyt. Myślę, że taki audyt jest świetną sprawą i każdy, kto prowadzi budżet, powinien go sobie robić właśnie pod koniec miesiąca, bo ważne jest to, żeby nie tylko rozpisywać budżet na początku miesiąca, ale też go podliczać na koniec i zobaczyć, czy nasze założenia były słuszne, bo nie ma nic gorszego niż właśnie coś sobie rozpisać, wziąć te liczby w ogóle od czapy i potem, wiecie, napalić się jak stonka na wykopki, że będzie super budżet, a potem nam coś nie wychodzi i jest ola Boga i dlaczego. Dlatego właśnie ja sobie takie audyty robię i wtedy przeglądam sobie ten swój budżet i wtedy też wiem, że okej, tu mi coś nie wyszło, tu mi coś nie zagrało, dlaczego tak jest. To jest bardzo fajna sprawa i też takie podejście takiego do budżetu właśnie uczy nas tego, żeby budżet prowadzić i też z tymi pieniędzmi się inaczej obchodzić, niezależnie od tego, czy są to czasy chude, czy są to czasy tłuściejsze. No bo wiadomo. No. Dziękuję Wam za oglądanie. My widzimy się za tydzień, a ja życzę Wam wszystkiego dobrego Pa.